Życie na emeryturze wcale nie musi być nudne i ograniczać się do opieki nad wnukami czy spędzania czasu na działce. Seniorzy też chcą i lubią się bawić. Tańce, śpiewy i integracja to ważny element życia społecznego, niezależny od wieku. Udowodnili to sędziszowscy seniorzy, którzy 12 lipca już po raz trzeci bawili się na biesiadzie.
Jak widać po ilości osób, które przybyły na pierwszą, drugą i dzisiejszą biesiadę, no jest zapotrzebowanie w naszym środowisku na tego typu imprezy. Każdy człowiek potrzebuje zabawy, a taniec to jest wspaniała forma rehabilitacji, uważam. Tańcząc pracują nie tylko mięśnie, stawy, ale również uwalniają się endorfiny. Ludzie się do siebie uśmiechają, przytulają, rozmawiają. Myślę, że to jest bardzo cenne i potrzebne ludziom.
Siedząc w domu, to pewno myślimy o upływie czasu. Natomiast jak spotykamy się tutaj, słyszymy muzykę, to po prostu zapominamy, ile mamy lat. To bardzo po prostu odstresowuje i dodaje nam skrzydeł, że tak powiem.
Społeczeństwo w tym wieku lubi się bawić. Wiem to z doświadczenia, bo jestem przewodniczącą Związku Emerytów. Organizujemy właśnie często takie spotkania, potańcówki głównie. Są ludzie, którzy lubią wycieczki, ale większość chce się właśnie spotykać na biesiadach, na potańcówkach.
Seniorzy z gminy Sędziszów Małopolski chętnie i aktywnie uczestniczą w życiu społecznym, integrują się i wspólnie działają, gdy nadarzy się tylko ku temu okazja.
Mamy organizowane wiele wycieczek, mamy wyjazdy na baseny, mamy wyjazdy jesienią na grzybobranie, robimy ognisko. Oprócz tego no, każdą jakąś taką uroczystość staramy się świętować. No przynajmniej ja ze względu na to swoją pracę w klubie seniora, no to mogę się na ten temat wypowiedzieć, że zawsze staramy się przygotowywać do czegoś takiego. Najpierw pracujemy w kuchni, pieczemy sobie coś w ramach zajęć kulinarnych, a potem świętujemy.
Seniorzy zauważają i odczuwają, że gmina Sędziszów Małopolski o nich dba i stara się stwarzać im jak najlepsze warunki i możliwości do wszelkich aktywności.
W Sędziszowie tak organizują nami te władze lokalne, przede wszystkim władzom lokalnym dziękujemy za to wszystko, bo dofinansowanie jest dla nas i organizacja nasza, na przykład ta kierowniczka klubu Ela, no to ona na głowie, że tak powiem, staje, żebyśmy się nie starzeli.
A proszę powiedzieć, jak pani ocenia klub seniora?
A klub seniora jest wspaniale działa. Ja tak pewnego razu dowiedziałam się, że taki klub istnieje i po prostu przyszłam, no i nie zrezygnowałam, bo Bo tam się dzieje, naprawdę, tam się dzieje.
Mamy duże wsparcie, także naprawdę jeżeli ktoś ma chęci i tylko chce się rozwijać w tym, to tak, oczywiście i ludzie są aktywni, chcą brać udział.
Podczas zabawy seniorom przygrywał zespół Biesiada.
Wsiadam w pociąg powrotny, ocieram jedną łzę. Ludzie są samotni, czy tego chcą, czy nie. Patrzą w oczy jesieni, nad morzem stada chmur. Pejzaż moich nadziei umyka mi spod kół. Serce gryzie nostalgia, a duszę ścina lód. W radiu śpiewa Mahalia swój czarny, smętny blues. Hotel wolnych pokoi, w recepcji pająk śpi. W torby wkładam powoli okruchy tamtych dni.
Uczestnicy zabawy mieli okazję skorzystać z poczęstunku, który przygotowało Koło Gospodyń Wiejskich z Cierpisza. Trzecią biesiadę dla seniorów zorganizowali wspólnie Urząd Miejski w Sędziszowie Małopolskim, Miejsko-Gminny Ośrodek Kultury, Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej, Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji, Rada Seniorów, a także Sędziszowski Klub Seniora.
Obiecuję tobie, obiecuję ci lepszy świat. Tylko przy mnie będziesz, tylko przy mnie będziesz szczęśliwy. Ja ci wszystko oddam, ja ci wszystko oddam, co mam.